No hejka, dzisiaj zacząłem pisać a propos likwidacji tabel i wyników w grupach dziecięcych. No, ja mam do tego troszeczkę takie podejście, nie do końca wiem, jakie stanowisko zająć, ale ja wiem jedno, że w piłce nożnej zarówno gole, tabele, wygrane, zwycięstwa, remisy są i były i będą i to jest wytyczna szkolenia i meczu tak naprawdę. Tak samo w życiu mamy uśmiech, łzy, radość i piłka nożna wyzwala te emocje i ja daleki byłbym od tego, żeby ze względu na złe zachowania rodziców czy złe zachowania trenerów likwidować to wszystko. Ja bym poszedł na miejscu Polskiego Związku Piłki Nożnej w stronę po pierwsze edukacji. Jest coraz lepiej z trenerami. Natomiast to, na czym bym się skupił, to podzielił całe szkolenie w Polsce, nie tylko w Polsce i na świecie, ale na świecie to jest tak właśnie zrobione, chociaż może nie wszędzie. No, ja tutaj myślę o Niemcach, o Wolfsburgu. Podzieliłbym szkolenie dla amatorów, półzawodowców i zawodowców. Ostatnio byłem na Małym Orliku, gdzie trener prowadził zajęcia. Dzieci 10, 9 lat może. Jeden gruby, jeden chudy, jeden szybko biegał, jeden wolno. Jeden odważny, jeden strachliwy i ten trener fantastycznie sobie radził. Młody trener i moi drodzy, piłka nożna to są emocje. Natomiast my musimy nauczyć ludzi, w jaki sposób reagować. Ja dałbym na przykład narzędzie sędziom, tak? Czyli sędziuję mecz, ale słyszę, że ktoś z trybun na mnie krzyczy: ty, nie sędzia Kalosz, tylko ty, taki owaki, wulgaryzmami. Przerywam mecz, robię walkover i ja wam gwarantuję, że następnym razem rodzice, której drużyny ten walkover zostałby przyznany na niekorzyść w wyniku meczu, oni zastanowiliby się 10 tysięcy razy, czy na kolejnym meczu krzyknąć do sędziego w sposób obraźliwy. Edukowałbym trenerów, zawodników, natomiast no, przychodzi mi do głowy to, że kiedyś na szkoleniu u mnie w Wolfsburgu, przepraszam, u nas w Wolfsburgu był trener, którego później spotkałem na turnieju, zresztą organizowanym przez nas u Jacka Krzynówka.
I ten trener aż wbiegał na boisko, krzycząc do zawodników. I ja w przerwie meczu jako organizator podszedłem i mówię: trenerze. On mówi: trenerze, ja wiem, ja rozumiem, ale to jest silniejsze ode mnie. Ja z tym walczę, nie umiem. Ale ważne, że facet sobie zdawał z tego sprawę. Dobry trener będzie starał się wygrać mecz, liczyć punkty i gole we właściwy sposób. I moim zdaniem tego musimy nauczyć. Ja wiele spotkań miałem towarzyskich, gdzie po prostu nie liczyłem goli, ale liczyli rodzice. Kiedyś zagraliśmy, nie wiem, 2-3 lata temu, zebrałem chłopców, zagraliśmy sobie ze Skulsami, z Legią. No i tam padało, było kilkanaście bramek. Umówiliśmy się z trenerem, że zrobimy sobie, nie wiem, 4 części meczu. No i tak dobieraliśmy zawodników do poziomu, żeby te wszystkie części były wyrównane. I ja nie wiedziałem, jakim wynikiem zakończył się mecz, ale rodzice policzyli bramki. Więc edukacja trenerów, rodziców, zawodników, działaczy i tak dalej musi zostać podzielona na to, jak postępować w ligach amatorskich, jak postępować w zawodowych. I ja wam powiem jedno, ja jeżdżę sobie po akademiach i z zachowaniem trenerów w akademiach zawodowych, nie wiem, Akademia Legii Warszawa, czy Akademia Jagiellonii Białystok, czy Akademia Lecha, czy Akademia Zagłębia Lubin, czy Wisły Kraków, ja tam dawno nie widziałem patologicznych zachowań ani rodziców, ani zawodników, ani trenerów. I tam już jest okej. Ja mam wrażenie, jakoby w mniejszych ośrodkach, gdzie ta świadomość jest mniejsza, gdzie rodzice są mniej wyedukowani, czy trenerzy, właśnie tam jest źle, że tam się dzieją okropne rzeczy, że tam trenerzy są jacy są, no bo najlepsi trenerzy, mam wrażenie, może niekoniecznie najlepsi, ale ci z górnej półki lądują właśnie w tych, powiedzmy, zawodowych akademiach i tam jest to wszystko ogarnięte. Jedyne, czego brakuje jeszcze, to tego, żeby zawodnicy mówili dzień dobry, do widzenia, jako gospodarze obiektu i tak dalej. Teraz byłem 2 tygodnie temu na LTC, no i już jest fajnie, bo już zawodnicy mówią dzień dobry. Tylko nie wiem, czy dlatego mówili mi dzień dobry, bo mnie rozpoznali, czy dlatego, że po prostu mają tak w kodeksie napisane. Natomiast ostatnio, w zeszłym tygodniu na Escoli nikt mi nie powiedział dzień dobry. Mało tego, na odchodne jeszcze jakiś trener rzucił przez ramię <laughs> dwa słowa za dużo, powiedzmy. I to jest słabe. I to jest bardzo słabe. Dlatego Moje zdanie, moje stanowisko jest takie, żeby uczyć młodzież, dzieci i młodzież piłki takiej, jaka jest. Natomiast jeżeli my będziemy mówić dzieciom, jaka jest naprawdę piłka, to one przestaną grać w piłkę. Więc tutaj właśnie do pewnego roku i do pewnego, <clears throat> powiedzmy, postanowienia, czy dziecko ma być piłkarzem, czy nie, ja bym się wstrzymał, mocno bym się wstrzymał z pokazywaniem prawdy o futbolu, bo prawda o futbolu jest bardzo trudna. Nie każdy zostanie Lewandowskim. Możemy stawać na głowie, możemy robić nie wiadomo co. Statystycznie rzecz biorąc, polski klub wydaje mi się, że wystąpi w Champions League raz na 20 lat, bo to zabrało nam UEFA, przyznając ileś tam miejsc w tych ligach najlepszych, nie tak jak kiedyś, że grali tylko zwycięzcy lig. Statystycznie 1 na 1000 zawodnik będzie grał zawodowo w piłkę nożną i opierajmy się na tym, co my możemy udoskonalać, żeby było fajniej, nie żebyśmy osiągnęli lepsze wyniki. Bo my lepszych wyników nie osiągniemy, nie ma takiej możliwości. To jest statystyka. Mistrzostwa świata, <clears throat> Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Ameryki Południowej wygrywają od wielu, wielu lat z reguły te same drużyny. Jedyne, co się poprawiło, to poprawił się poziom afrykańskich drużyn i pamiętam to doskonale, bo jako dwunastolatek pamiętam krytykę polskiej drużyny po remisie z Kamerunem. A później Kamerun o wiele częściej występował na Mistrzostwach Świata niż Polska. Generalnie chodzi o szczegóły. We wszystkim chodzi o szczegóły. I teraz konkurs. Nie wiem, czy zauważyliście. Noszę dwa zegarki. Nagrodą będzie fajna sportowa koszulka, a nagrodę otrzyma ten, kto dobrze odpowie, dlaczego noszę dwa zegarki. Życzę Wam miłego weekenda, moi drodzy.